Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Tofirex, a dzisiaj sobie zagramy w Ready or Not. Przed wami misja z modów, jaką jest Homeland. Również zaproponowaną przez Jan Swata. Jeszcze raz bardzo dziękuję. I tak, żeby tak woli wstępu powiedzieć, o czym jest ta misja, to będziemy odbijać stary posterunek policyjny, który kiedyś my mieliśmy, a teraz zajęła to grupa Ręka, dobrze znana z fabuły. Jeżeli bardziej byście się chcieli zagłębić w lorze tego całego moda, to link będzie w opisie do moda oczywiście, żebyście sobie mogli też ograć, jeżeli wam się spodoba. A teraz nie przedłużajmy, odpalajmy. Okej. Teraz zobaczymy się już, jak gra mi się załaduje, żeby nie marnować waszego czasu. Widzimy się za sekundkę. O, a to ciekawe, nie spodziewałem się w busie czegoś takiego innego. Macie tutaj twórcę. Wow, fajnie to zrobili, muszę przyznać, aż się zdziwiłem. Okej, no i zaczynamy.
TOC here.
Behind you.
Bomb threat in the area is confirmed.
Teraz się przygotujmy.
Move in.
Możemy lecieć. A nie, to taczka. O kurde, dobra, ja mam tarczę. Zamiast światłowodu. Na razie nie chcę wam mówić czemu, bo na razie to testowałem tylko. Ale się w końcu przekonacie, po co to miałem. O! Nie no, co za mleczny start, ja pierdzielę.
Entry team to TOC.
Dobra.
Suspect down.
TOC to element.
Mogłem wejść granatem, nie wiem czemu, jak nie miałem lusterka wglądu, to nie skorzystałem z takich dobroci, jaki daje nam sprzęt taktyczny, no ale dobra.
Proceed with mission.
Dobra, dobra, moja wina. Zdejmuję to na klatę i lecimy dalej.
Fall in behind me.
Nie, nie. Kurde, dobra. Chciałem, żeby ktoś tym się zajął.
Join him. Going into cuff.
Zabierzmy mu ten karabin.
Picked up and good to go. Got it bagged.
No już ruchy, ruchy, ruchy. Trochę też dzisiaj mogę być taki jeszcze niewyraźny z powodu tego, że dzisiaj mi tak z 5-6 razy krew z nosa leciała. Kurde, jak ja wróciłem do domu, miałem się położyć na godzinkę, żeby się trochę przespać, zregenerować. Jak nagle dopiero mnie obudzili o jakiejś 19, to ja byłem w takim szoku, budzik mi nie zadzwonił. Praktycznie niedawno wstałem. Uznałem, że właśnie od razu wam nagram odcinek, co i jak, żeby was nie zostawiać bez odcinka. Ale faktycznie dalej jeszcze trochę taki
Got him. Make it safe.
nieogarnięty jestem. Też trochę przez to osłabiony.
Aczkolwiek liczę, że to nie problem. Liczę, że to nie problem i dalej na jakości cały materiał nie straci, a wy będziecie mieli co oglądać.
This is TOC. Notifying Thames.
No bo też szkoda w sumie. O matko!
TOC reporting.
Dobra.
Secure it and keep going.
<laughs> Nie spodziewałem się takich scen. Nie no, nie będę zamazywał tego. Ale już przeczuwam. Ale już przeczuwam, jak YouTube będzie bardzo chciał promować te odcinki po takich obrazach, ale dobra.
Lead, this is TOC. Tag 'em and keep moving.
Wywalone. Ej! Szkur!
TOC to element. Notifying Thames. Lead, this is TOC. Tag 'em and keep moving.
Czemu on tu wszedł? Dobra, nie ogarniam. Zdarza się. To jest chyba pierwszy raz na odcinku, gdzie ktoś mi padł. Ludzie! Trzymajcie się mnie, a nie łazita sobie tu. No ja pierdzielę, zaraz wszyscy tu poginą. No, ja razem z nimi oczywiście, bo też trzeba się skupić. Gdzie on jest? Nie podchodź tam! Stary człowieku. No coś chyba wysokokalibrowego, bo tamtego to złożyło chwilę moment. Ja też oberwałem za tyle, że... Dobrze myślałem, bo tam coś mi...
TOC to entry team. Notifying medical.
O! To jest bomba. Dobra, rozbrójmy sobie to od razu. Ej, nie wiedziałem o tym, że tu mogą być ładunki wybuchowe. Nie zwracałem na to uwagi, szczerze mówiąc. Dobra.
Entry team, this is TOC.
Ale już przejęte.
Nice work, entry team. That's all of them.
Szkoda tego jednego. No ale się napatoczył sami. Myślał, że będzie Rambo, a wyszło jak zawsze, nie?
TOC to entry team. Notifying trailers.
Jo, ale broni. Dobra, nie mogę tu jej zabezpieczyć. Szkoda, kurde, bazuki, RPK. Kałaszki przeróżnego typu. Makarowy nawet. Wow. O, muszę przyznać, imponujący sprzęt. O, tego nie kojarzę, chociaż pi razy oko wiem, co to jest.
Uzi, teki. Kurde. Mają rozmach. Skurczysyny. <laughs> Jak to mówi klasyka. Dobra, lecimy dalej. Tu chyba byłem, tu chyba wszystko przejrzałem. <clears throat> Nie, jeszcze coś po prawo jest dobrze, myślałem, żeby się cofnąć. Stan amunicji jeszcze jest w miarę dobry. Dobra, niech oni go tu obezwładnią, nie chcę nic tracić na tym. Żeby on nie stał, nie zabrali mu broni, nic z tych rzeczy. Okej, przejdźmy sobie tutaj. Strzelnica. Fajny w ogóle styl mapy. No to jest nieskończona budowa właśnie tego komisariatu, no to, ale to już na pewno zdążyliście zauważyć. W to nawet nie wątpię. Ale ma to swój klimat taki, muszę przyznać, ma to klimat, który mi się naprawdę podoba. Bym powiedział, że te mapki z modów są naprawdę bardzo interesujące i naprawdę z każdym odcinkiem z tych mapek kusi mnie ograć to jeszcze więcej ich. Naprawdę <coughs> najbardziej nie mogę... <coughs> Kurde. <coughs> Przepraszam bardzo. Najbardziej nie mogę się doczekać mapek ze SWAT-a 4. Liczę, że one będą fajnie zrobione. Albo coś właśnie przynajmniej w taki deseń, jak tutaj. Szczerze mówiąc, nie oglądałem za bardzo SWAT-a 4. Coś tam oglądałem, ale to już dawno temu i szczerze mówiąc nie pamiętam, jak to tam wyglądało, ale liczę, że tutaj fajnie jest to zrobione, przełożone. No i na pewno będziemy mieli jakiś fajny content, żeby sobie zagrać razem, ograć.
TOC to lead.
No i zajebiście.
Mission objective failed.
No i cały misterny plan też w pizdu.
Roll in.
Dobra, widzimy się za sekundkę. Nie no, jak widzicie, sytuację mamy naprawdę opanowaną na komisariacie. <laughs> Wszyscy przeżywają kryzys, przechodzą terapię. Jeden teraz nam zmarł, musiałem tych dwóch teraz zatrudnić dopiero. Jest elegancko, widzimy się na misji. <laughs> Okej, zaczynajmy. Sobie zobaczyłem jeszcze, czy się nagrywa. Jednak wziąłem trzech. Czterech, dobra. Ktoś tu dołączył. Dobra. Starałem się ich zamienić, żeby... A, ten wrócił, producent broni. Chociaż go odznaczyłem. Tak się go sobie zamieniłem, no ale dobra. Jest to jest, nie przeszkadza mi. Matka, ale pierwszy raz widzę, żeby mieć już zapełnione miejsce na terapii. <laughs> Nie mogę już więcej osób wysyłać. Matko. Ale nie wiem, to wszystko przez w sumie tego speedruna wtedy, to mi tam poszło 8 na tą terapię.
No i teraz właśnie przez to mamy braki w kadrach. <laughs> Cały komisariat Los Sueños jest prawie zajęty na terapii. Tak dobrze poszło.
Suspect is down.
Dobra, minus 2.
Lead, this is TOC.
Fajny start.
Coroner standing by.
Dobra. Dobrze, teraz już się chwilę rozgrzałem. Teraz już powinno iść ciutkę lepiej.
Dynamic movement. Move and pull in.
Nie, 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 nie. Bo oni już by tu raszowali, a mi chodziło tylko, żeby go zgłosili. Związali wszystko. O. A, już tu napisy dali. Swoje.
Secure that evidence.
O, to nie tu! Aj, się pomyliłem.
Lead, tie them down.
Ja myślałem, że tutaj stoi. Dobra.
TOC to lead. Thames notified.
Cuff him.
Aj, się pomyliłem.
Hands up! Drop to your knees! We have a civilian down here.
Dobra, udało się go zgłosić.
TOC here.
Tak wolałem na to nie patrzeć, bo na pewno to się YouTube'owi nie spodoba i standardom.
Secure it and keep going.
To już jest gwarant, no ale... No to jest część gry, tak? Według mnie to powinno być odpuszczona, że sceny są takie, no każdy wie, na co też wchodzi. To jest Ready or Not. <clears throat>
Down on your knees, hands up! Police, get down! Police, down!
Dobra, mamy go.
Cuff him.
Dobra, dwóch z głowy.
Stay still. Do not move.
Dobrze, będzie kogo przesłuchiwać, tak jakby to powiedzieć.
TOC reporting.
Dobra, rozbrójmy sobie to, żeby nie czuć żadnej presji.
Notifying trailer.
<coughs> O, teraz już poszło troszkę lepiej, mogę powiedzieć.
Element, this is TOC. Nice work, entry team.
Ale na razie nie zapeszajmy, bo zrypać można nawet na jednym podejrzanym.
That's all of them.
Nikogo tu nie widzę. To nie oznacza, że nie trzeba być w pełnym skupieniu. Mamy magazynek nowy. To już mnie pociesza. Tu na razie czysto, tam czysto. Wejdźmy sobie i to wyczyśćmy, bo nie wiem czy...
Make him secure.
Powiedział, żeby nie strzelać, ale...
This is TOC. Bad news.
Noż kurwa!
We're pulling out. Feds are coming in to take over.
Ja Miał to być szybki odcinek. Ech.
Nie wiem, co powiedzieć. <laughs> No nic, no nie, no kurde, tych dwóch to już ma kryzys, a co dopiero oni się zwolnią za niedługo. Ech. Widzimy się za sekundę. Witam was wszystkich z powrotem.
One in the area.
Wy widzicie to jako dosłownie sekundową przerwę pomiędzy próbami, a dla mnie to już jest drugi dzień nagrywania. Niestety wczorajsze próby musiałem przerwać trochę szybciej, bo już była późna godzina, też musiałem się do pracy szykować, a później znowu mi krew zaczęła lecieć i... Aj, szkoda gadać.
There's more to do here. Don't let them trap. Police, hands up now!
I'm getting down!
Drop your weapons!
Dobra, uda się wszystkich trzech?
Get down on the ground now!
You want the dead ones hung up high.
Drop it!
Mam, już przeczułem.
Down.
Czasami jeszcze odkładają, ale ten już chciał strzelać.
TOC to element. Send them our way. TOC to entry team. Send them our way.
No i można powiedzieć, że
Look at what we have done to your people!
przez wczorajszy właśnie nalot znowu ataku krwi z nosa i dzisiejszy. Dzisiaj to miałem taki półgodzinny 40 minut, no i wylądowałem u lekarza, no i teraz niestety albo stety chorobowe dostałem skierowanie, żeby dalej z tym iść. A więc trochę teraz czasu mam, żeby dzisiaj to nagrać. Też trochę mi szkoda tak niestety, ale... O, wziąłem sobie czapkę. Ale jest jak jest, teraz już nie przedłużamy tym, lecimy dalej. Dobra, nie ma tym razem. O, tu się wychyliłem tak na pewniaka, a tu już mogłem zginąć. Tu jest ta kamera. Specjalnie plecami wchodzę, już nie chcę tego pokazywać i tak już. Ach, YouTube się na pewno ucieszy, nie wiem jak go oznaczyć. Dobra, nie zaznaczyło, że go znalazłem, najwyżej się wrócę po niego. I jeżeli odcinek wam się podoba, to zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz, bo to wspiera mój kanał. Oczywiście, jakaś autopromocja musi być. Też w tym nie... Chociaż w tym nie jestem najlepszy, <laughs> ale uznałem, trzeba też mówić jednak w trakcie. Bo zawsze jest wtedy dla mnie miło, jak widzę, że wam się to podoba. Wtedy mam taki fajny odbiór. I mam większą jeszcze motywację, żeby to nagrywać. No i wiadomo, no przyjemnie jest dla mnie, jak widzę to zaangażowanie wasze. Okej, kurczę, tak mi się ciężko tutaj wysławiać, bo dosłownie już wiem, że tu co chwila ktoś może być. I to jest takie dziwna niepewność, której mi już brakowało w tej grze, bo się czułem pewnie, a teraz w końcu jest jakaś misja, która sprawia mi problem. To jest naprawdę bardzo przyjemne uczucie. Już dawno czegoś takiego nie odczuwałem. O, przeżyłeś.
Dobra. No, jeszcze się z nami pozdrowił na koniec.
TOC reporting. Thames notified.
Jeszcze chciał wstać. <clears throat> No, jego ostatnia decyzja.
Element, this is TOC. Stabilize them and we'll send EMTs.
<laughs> Dobra, mamy to. Rozbrójmy sobie to, żeby już nie mieć tej pułapki czasowej. Już sobie można było spokojnie wchodzić.
TOC reporting. That's all bombs disabled. Great job.
Weźcie się nim zajmijcie, panowie, co? Jesteście za? A jeszcze mi amunicji starczy. Coś czuję, że zaraz mnie to w dupę ugryzie. <laughs> Ale dobra. Teraz już podchodzę na chillerze. Bo wczoraj już miałem trochę telepało z nerwów. Że przez takie głupie błędy dwie dętki. Ale cieszy mnie to, bo w końcu coś mamy, gdzie trzeba się naprawdę skupić. I nie są to takie misje, do których se wchodzę, robię za pierwszym razem i wychodzę. Tylko w końcu na coś, co muszę się skupić. Też nasza drużyna bardzo niedobrze to przyjęła i praktycznie każdy tu już ma kryzys. Ale według mnie jest spoko. <laughs> No, właśnie teraz mi powinna już trochę ekipa się odnowić po tej operacji, bo tam już miało chyba dwóch albo trzech wrócić z terapii. No, nawet nie wiedziałem, że można mieć całą linię zapełnioną do terapii. To był dla mnie w ogóle szok, ale człowiek uczy się całe życie, a umrze i tak głupi. Dobra, tutaj mamy, wchodzimy dalej. O, kolejne przejście, dobra. Przeżyliśmy, to już jest coś. Nie lubię tak wychylać. Ale trzeba, no. Czasem trzeba. Naprawdę, ta gra na VR to by mogło być takie coś zajebistego, jak sobie tak o tym myślę. Chociaż praktycznie to by było nie do przejścia, by musieli poziom trudności chyba obniżyć lekko, żeby to można było przejść. Okej, czyli tu nie mamy <clears throat> więcej podejrzanych i pomieszczeń, bo myślałem, że tu jeszcze jakieś pomieszczenie jest, ale to jest połączone. Serio mi tak mało wtedy brakowało, żeby to przejść, bo tu widzę tylko kolejne drzwi. Jeszcze najwyżej wtedy do tego cywila się wrócimy, chociaż nie wiem. Czy nie chciało zadziałać. A, że tu nikogo nie ma, to nie znaczy, że nikogo tu nie będzie. Więc dlatego niech nasi wejdą. Niech oni zużyją granat, bo my mamy limitowane, oni nie. A ja nie mam pojęcia, czy oni tu są. Nie, on się nie podda.
Lead, this is TOC. Proceed with mission.
Dobra, niech przegrupują się, bo znowu się stanie to, co w poprzednich próbach, to co wczoraj było.
Ready for evidence good to evidence secured.
Kolejny na minusie.
This is TOC. Continue with your mission.
Nie, tu raczej się nikt nie chowa, bo to tak nie wyglądało, żeby było można chodzić. No właśnie. Tutaj mamy. Tamtych podobno związali. Chyba im w to wierzyć, chociaż różnie to wychodzi. Tak, tego związali. Dobra, szybki sprincik na górę. Fajny klimat ma ta misja. Że to wszystko jest w trakcie budowy. Nie wiadomo do końca, czego się spodziewać. Fajnie, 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 fajnie. W końcu mi taka radość i trudność wraca. Już trochę tak, szkoda mi tego było, że już tak każda misja tak mogą sobie podejść, od razu przechodzić, jakby nigdy nic. W końcu wróciła ta trudność.
Hands up, do it now!
Oj, nie chciałem krzyczeć. Myślałem, że coś oznaczę. Nikogo nie ma? Nie. No, panowie, ruchy, ruchy. Jeszcze wiem, gdzie nie sprawdziłem. No.
Enter and clear.
Dobra, niech oni tam wejdą. Chociaż ja się o nich zablokowałem już kompletnie. Dawajcie, panowie, wchodzić, zrobić mi przejście. Za to mnie wnerwia trochę chodzenie ekipą w takich budynkach.
On me.
Ale da się radę. Z takimi rzeczami już sobie człowiek radził. O, jeszcze z piętro wyżej. No dobra. Też sprawdzimy. Mamy przejście na daleko. Spoczko. Myślałem o flashu tu. No i ten flash to by był dobry pomysł, ale pomysł dobry, wykonanie jak zwykle.
Suspect is down and in need of medical.
Entry team, this is TOC.
A, nie będę mówił.
Make them stable and proceed with mission.
<laughs>
Good to go.
Ale klimatyczna muzyka się odpaliła. Amunicja jest. A, tu jest to takie wejście, co my używaliśmy. O, nie, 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 nie. Tu jest nasze te. Nasza ucieczka. Nie, dobra, ja sobie przejdę tak, jak poprzednio byłem. No i zawsze się znowu zablokujemy, a to nie o to chodzi. Dawajcie pany przegrupować się. I teraz sobie wejdziemy na górę. Tu fajnie, mamy podejrzanych. Czy jeszcze jakiś cel misji mamy? Nie, zaprowadź ład i porządek. Ładunki wybuchowe udało się opanować. A tam, nie, nie gadaj do mnie. A nie, podejrzany, jak jesteś związany, to już i tak masz po robocie. O, shit, shit, shit!
Hands up, above your head.
Byłem przekonany, że to jest daszek, a tu dupa nie daszek, po prostu coś mi się pomyliło. O, ja myślałem, że ta płachta to jest taki daszek, ale będą minusowe zaraz. Nie. A jednak przeszedł granat.
Hands on your head, do it now. Down on your knees. Lead to TOC. They're down.
This is TOC. Continue with your mission.
Arrest him.
Dobra, niech oni go obezwładnią. Dalej tu kogoś słyszałem. Oj, to zaatakować to takie?
Drop the weapon and put your hands on your head.
O, udało się.
Arrest him. I got cuffs.
Dobra, niech oni go aresztują. Kurde, nie krzycz ziomek, bo już ci prawie wywaliłem lutę.
Secure. Got them all zipped up.
Pick these up, you dog! I hear you, okay?
Hands up, do it now! Cuff him.
Aj! Widziałem go, ale uznałem, że może też się podda jak ten.
Lead, this is TOC.
Za duża wiara chyba w nich. Od razu sobie go obezwładnimy. Aha, zrobili sobie tu taki punkt medyczny.
Entry team, this is TOC. Trailer standing by.
Oberwał w końcu. Już myślałem, czy go trafię przez to, ale tak na słuch trochę chciałem go już ustrzelić. I się udało. Ale stary, już jesteś w szpitalu, to już naprawdę masz blisko. Stary, jesteś już blisko, tylko doczołgaj się do łóżka, jak ktoś ci pomoże. A, tutaj jest ten, co się poddał. Dobrze, że nam tu zasadzki nie zrobili. Łaj, panie tam. Cii.
It's the beginning!
Ale oni dużo krzyczą, ja później nie wiem, czy to krzyczą ci, co jeszcze są do zatrzymania, czy oni. No mylą, ale takie jest ich zadanie trochę. Bym tak powiedział. Dobra, przejdźmy sobie od razu tutaj. I mamy czysto. Dobra, panowie, zasuwamy, nie blokujcie mnie. Idziemy dalej. To jest do otwarcia? Nie.
إنهم خائفون!
Panie, spokojnie. Zabiorą cię. Dobra, tu mamy czysto. A, dobra, podejrzmy to, co tutaj mamy. Jeden typ z nożem. A, nie mamy kopnięcia.
Put the knife down!
To spodziewałem się tego, że on się podda, jak zobaczyłem, że ma tylko nóż.
Gonna pack it up. Arrest him.
Co wy tu jakieś miejsce kultu sobie zrobiliście? A, tutaj są ci, co ich pewnie zabiliśmy w tej operacji w tym klubie.
Suspect good to go.
Mam takie przeczucie. No i to, co ze szpitala wtedy.
TOC to lead. Trailers en route.
Bo to jest ta sama ekipa, to jest ta ekipa ręki, co atakowała właśnie ten szpital i ten klub. Jeżeli ktoś tam nie czytał opisu tego moda, takie wytłumaczenie małe. To jak? Dobra.
No tutaj tak się wrypałem na pewniaka, ale jak na razie to nie była zła decyzja. Kurde, wielka przestrzeń, nie podoba mi się to. A, stąd my mogliśmy zaatakować, dobra. <coughs> I got it. No to faktycznie lepiej by było z góry zaatakować, to wtedy bym tych schody ominęli. Też bym wtedy dużo damage'a sobie oszczędził, no ale... A skąd ja mogłem to też wiedzieć? Jak ja też to gram pierwszy raz i z wami w ogóle pierwsze wrażenia z tej mapki teraz przeżyłem. Bo uznałem, że pod żadnym pozorem nie będę przeglądał tych mapek, tylko tak zobaczyłem screeny, a one dużo nie mówią.
Drop the weapon now!
O, podał się, fajnie.
Secure him.
Właśnie dlatego chciałem tylko jedną kulę i zobaczyć, jak zareaguje. Ale myślałem, że przestrzelę te drzwi, ale widzę, że przeliczyłem lekko.
Element, this is TOC. Good job, everyone. Roll in.
Mamy to. Panowie, udało się. Trzecie podejście. Panie i panowie, no zależy, kto tam ogląda. Też w sumie nie ma co tak na pewniaka. Muszę przyznać, bardzo fajna misja, podobała mi się. Taki niedokończony budynek z fajną w miarę fabułką, właśnie, że ona ma jakieś tam podejście. Fajnie, dwa wysokie poziomy stresu, pięknie. Bardzo mi się podobała ta misja, fajnie, dużo akcji było. Właśnie fajnie, że cywilnie było, to nie trzeba było aż tak się zastanawiać. Dużo takich wąskich przejść. W końcu taka fajna misja, która mi trochę przywróciła właśnie tą radość z cięższych misji. Bardzo przyjemne to było i liczę, że odcinek wam się podobał. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, bo to wspiera mój kanał. A teraz wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, siema.